Która z firm oprócz produkcji największych maszyn od lat siedemdziesiątych produkuje lodówki, które latają samolotami? Liebherr to rodzinne przedsiębiorstwo założone w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku w Niemczech przez Hansa Liebherra. Choć początki związane były z produkcją żurawi, wyprodukowali pierwszy model T K dziesięć, a w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku Liebherr wyprodukował pierwszą w Europie koparkę kołową L trzysta. Firma szybko rozszerzyła swoją działalność. Wśród imponujących konstrukcji firmy znajduje się jedno z największych wozideł na świecie, model T dwieście osiemdziesiąt dwa B, który zachwyca swoją skalą i nowoczesną technologią, oraz koparka R dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć, maszyna często spotykana na kopalniach, o której jeszcze opowiem osobno, także kliknij obserwuj, aby tego nie przeoczyć. Nie tylko ciężki sprzęt jest domeną firmy Liebherr. Marka oferuje również profesjonalne chłodziarki i zamrażarki przemysłowe, a także urządzenia chłodnicze do gospodarstw domowych, w tym unikalne chłodziarki do win. Co więcej, Liebherr jest głównym dostawcą sprzętu dla takich gigantów jak Airbus. Obecnie przedsiębiorstwo zatrudnia ponad trzydzieści dwa tysiące pracowników na całym świecie, łącznie z regionem Antarktydy, a jej roczne przychody to średnio trzynaście miliardów dolarów. Jeśli chcesz poznać więcej fascynujących faktów o markach i technologii, polub ten filmik, zostaw komentarz i zaobserwuj mój profil. A filmy wrzucam dość często, także będziesz miał co oglądać.